I think for many years, the Polish contribution to the Enigma story has not been very well understood in Britain. And a little bit of a conspiracy theory has grown up that the British decided to sort of whitewash the Poles out of the picture so as to give all the glory to the Brits. Now, I'm uh, personally, I don't think that's what happened.
Problem zaczął się naprawdę w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiątych, kiedy już generał emerytowany armii francuskiej Gustave Bertrand opublikował swoje pamiętniki, w których jasno i precyzyjnie informował o tym, że Francuzi uczestniczyli w pewnym zakresie w złamaniu Enigmy w czasie przed i w czasie drugiej wojny światowej. Jeszcze w połowie lat tysiąc dziewięćset siedemdziesiątych obie strony żelaznej kurtyny używały maszyn szyfrujących o konstrukcji nawiązującej do konstrukcji Enigmy. Jednym słowem obawiano się, że przyznanie, że istnieje teoria matematyczna, która pozwala łamać szyfr maszyn wirnikowych, będzie jasnym komunikatem skierowanym do naszego kryptologicznego adwersarza: czytamy wasze szyfry. I w tym momencie służby specjalne obu krajów anglosaskich zdecydowały się posłużyć starym trikiem służb specjalnych, czyli dezinformacją.
So the story of what the Poles had done and how they had done it became a picture of distortions and muddled recollections, and it included nonsense like the Poles had stolen an Enigma machine, and it completely failed to give any credit to Marian Rejewski's amazing achievement of actually figuring out the wiring on the Enigma machine through pure mathematical analysis. Once fake news is out there, it's very difficult to catch hold of it and put it put it back where it belongs. And uh, so I think I think that's the reason why the Polish story was not really properly told.
W lipcu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w kierownictwie wojskowym i w kierownictwie wywiadu polskiego zapadła decyzja o konieczności podzielenia się sekretem Enigmy także z potencjalnymi sojusznikami. I w efekcie szef biura szyfrów, pułkownik Langer, wysłał do Paryża i do Londynu depeszę o ustalonej treści. Il y a du nouveau. Mamy nowiny.
Je ne sais pas exactement d'où vient le terme course de relais, mais c'est vrai que c'est une image qui est, euh, qui est assez proche, qui est, qui est conforme à ce qui s'est passé. Ce qu'on peut dire, c'est que euh, de mille neuf cent trente et un euh, jusqu'à mille neuf cent trente-huit, euh, les Polonais ont couru seuls, ont fait la première étape et ont mené les travaux de décryptement, construit des machines, construit un, un appareil qui s'appelle le cyclomètre, construit les bombes, ce qu'on appelle les bombes basses, les bombes polonaises, et ont fait la course seuls. Et voyant euh, qu'ils avaient besoin de partager ces connaissances pour progresser, ont passé le relais à leurs alliés.
Sojusznicy otrzymali kompletny zestaw zarówno wiedzy teoretycznej, matematycznej, jak i kompletną dokumentację techniczną wszystkich stosowanych przez Polaków metod łamania Enigmy. Było to memorandum sporządzone w języku niemieckim, bowiem okazało się, że jedynym wspólnym językiem dla trzech współpracujących państw jest język ich wspólnego przeciwnika potencjalnego, język niemiecki. Wielu historyków polskich starało się odnaleźć ślady raportu z Pyr. Bezskutecznie. Ten raport byłby rozstrzygający. On byłby jednoznacznie obrazował, co Polacy dostarczyli aliantom przed wybuchem wojny. Problem polega na tym, że ani w archiwach brytyjskich, ani w archiwach francuskich do tej pory nie udało się tego raportu odnaleźć.
I was very lucky because I was told by G C H Q, who uh, um, is the uh, secure part of the security service in the U K, which uh, is to do with um, uh, secure messages and code breaking in the modern day. So they have a historian at G C H Q, and he told me that the French were about to declassify Bertrand's archive.
Archiwum generała Bertranda no, zrodziło nadzieję, że może uda się uzyskać choćby substytut. I rzeczywiście jeden z raportów wśród dokumentów Bertranda ujawnionych w dwa tysiące piętnastym roku jest to skrót tego poszukiwanego do tej pory bezskutecznie raportu ze spotkania w Pyrach.
Polacy przegapili pierwszy moment pojawienia się szyfru maszynowego, dlatego że jako pierwszy szyfr maszynowy zastosowała marynarka niemiecka w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku, a Polacy, no Polska nie była mocarstwem morskim, w związku z tym nie przykładała specjalnej wagi do wydarzeń na morzach i oceanach świata i po prostu nie prowadziła na słuchu telegramów, radiogramów floty niemieckiej. Także Polacy zetknęli się z Enigmą dopiero w, tych, tych, w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym, kiedy Enigma weszła do użytku także w wojskach lądowych.
Les Polonais, depuis euh, mille neuf cent vingt-huit, euh, avaient euh, euh, dé-, découvert que les nouveaux cryptogrammes étaient chiffrés par une machine. Ils avaient obtenu des renseignements, euh, effectivement, en, en, en identifiant une machine qui était vend-, proposée sur le marché civil et qui s'appelait la machine Enigma, mais ils étaient euh, en manque euh, de, de méthodes et d'informations pour pouvoir attaquer cette machine.
Neither the French nor the British thought about hiring mathematicians to help them with the problem of mechanical encipherment until uh, well into the nineteen thirties. So the Poles were on that problem much earlier on, which is why they got there first. But what the French were able to do, and I think this was uh, of considerable assistance to Marian Rejewski, the French were able to supply stolen documents. And this is where the story gets very exciting, because the, there was this guy called Hans Thilo Schmidt who worked in the uh, cipher office in Berlin, and he had access to the safe where various secret documents were kept, including the operating instructions for the German military Enigma machine.
Rzeczywiście, jego dokumenty mogły wydawać się bardzo cenne na pierwszy rzut oka i tak potraktowali je Francuzi, kiedy za poważną kwotę zakupili pierwszą partię dokumentów gdzieś tam w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku.
Job done. Not quite, because everybody said, this is completely useless, this is not what we need.
Kryptolodzy francuscy ocenili je jako bezwartościowe, dlatego że nie zawierały najważniejszego elementu, nie zawierały konstrukcji maszyny, do której dotyczyły wszystkie przekazane dokumenty. Brytyjczycy także ocenili je jako bezwartościowe i dopiero wtedy Gustave Bertrand zdecydował się pokazać te dokumenty także Polakom.
It was very interesting because the Poles had already got these mathematicians on standby waiting to get started on the Enigma problem.
And one of the first things they did when they got hold of these secret documents from the French was to give them to Marian Rejewski.
Marian Rejewski zdołał przekuć całą swoją wiedzę na temat Enigmy, którą znalazł w dokumentach zdobytych wcześniej przez polski wywiad i w tym jednym dokumencie dostarczonym przez Francuzów, w, w kilka równań matematycznych. Nie było teorii, która pozwalałaby takie równania rozwiązywać. I Rejewski taką teorię wypracował sam. Nawiasem mówiąc, jedno z tych równań, najważniejsze bodaj, twierdzenie o iloczynie permutacji, zostało wiele, wiele później, w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiątych, określone przez jednego z matematyków brytyjskich, którzy uczestniczyli w łamaniu szyfrów Enigmy w czasie drugiej wojny światowej, mianem równania, które wygrało drugą wojnę światową.
I think it's a very difficult decision for any country, any government, any military intelligence senior officer to make the decision to share what a country has painfully acquired in terms of secret knowledge over many years of hard work. It's very dangerous to share that information because the person who you think can be trusted today may turn into your enemy tomorrow. So the question is, why did they decide to change their minds? And there were two important things. One was political and one was practical.
Zacznijmy od tego drugiego, bo jest łatwiejszy. Otóż jesienią poprzedzającego roku, wobec zmian w sposobie użycia Enigmy przez Niemców, polski wywiad został zmuszony do konstrukcji urządzeń.
The Poles had invented this amazing decryption device called the bomba. And they had one bomba for each of the six settings for the three different rotor choices.
Te urządzenia, wyprodukowane w rekordowym czasie jednego miesiąca przez współpracującą z wywiadem firmę A W A, kosztowały mniej więcej roczny budżet Biura Szyfrów. Natomiast w grudniu tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku Niemcy wprowadzili zmiany w sposobie szyfrowania czy użycia Enigmy, które powodowały, że takich urządzeń było potrzebnych nie sześć jak do tej pory, ale sześćdziesiąt.
How were they going to get fifty-four more machines? And frankly, the Poles did not have the engineering capacity to create these extra machines, and they probably didn't have the money because all the intelligence budget had already been spent.
Natomiast obok tego były oczywiście przyczyny natury politycznej. No, Polacy zdali sobie sprawę z nadchodzącej nawałnicy i szukali na gwałt sojuszników. No, sojuszników można przyciągnąć wtedy, jeżeli dysponujemy jakimiś aktywami, które możemy im zaoferować. I bez wątpienia sekret łamania szyfrów Enigmy był największym atutem, którym dysponowało ówcześnie państwo polskie w wymiarze polityczno-wojskowym.
Et à partir de donc, la fameuse conférence de Pyry, qui s'est tenue euh, en juillet mille neuf cent trente-neuf, les Polonais ont fourni deux machines, ont fourni leurs informations, ont passé le relais à leurs alliés euh, français et britanniques. Et ensuite, euh, ces alliés-là ont euh, pris le relais et continué les travaux. Les Français ont accueilli euh, l'équipe polonaise, parce que c'était à peu près la seule équipe de, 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 de décrypteurs qu'ils avaient à leur disposition. Les Bol-, les Britanniques, pendant ce temps-là, ont, sont montés en puissance en, en réalisant à Bletchley Park leur centre de décryptement.
Bertrand had set up a, um, a special building just outside Paris where his own team and the Polish codebreakers were working together. And there was a teleprinter link between this building called the Château de Vignoles uh, and Bletchley Park, so that Enigma information could be exchanged securely. Um, so they were doing things like sharing Enigma settings that they had found either here or in Paris, and uh, they were um, uh, sharing this information.
W protokołach konferencji w Pyrach zapisano ustalenie, że Brytyjczycy mają zająć się praktycznym wykorzystaniem wiedzy dostarczanej przez Polaków, czyli między innymi konstrukcją niezbędnych urządzeń i wyposażenia. Francuzi mają kontynuować wykorzystanie swojej sieci agenturalnej w celu pozyskania dodatkowych informacji, a Polacy mają zajmować się kontynuacją prac teoretycznych nad łamaniem szyfru. Tymczasem po ewakuacji z Polski we Francji trafili w realia, w których nie mogli prowadzić żadnych prac teoretycznych, bowiem okazało się, że grupka polskich kryptologów to właściwie cała kryptologia, jaką dysponuje armia francuska. W efekcie Polacy siedzieli i stukali w Enigmę, co powinien robić personel pomocniczy i w tej sytuacji nic dziwnego, że ciężar prac teoretycznych przesunął się do Londynu.
I think we have to understand that the Enigma problem was not just one problem, uh, like in an exam paper, and once you've got the answer, then you've won the war. It was not like that. It was a constantly changing problem. The Germans were very innovative. They uh, changed the machine quite frequently. They introduced new models, they introduced new rotors, they changed their operating procedures. There was a constant game of catch-up.
Enigmę rzeczywiście złamano. Zrobił to konkretny człowiek w dobrze określonym momencie, bo zrobił to Marian Rejewski pomiędzy świętami Bożego Narodzenia i Nowym Rokiem w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim. Natomiast drugim problemem związanym z taktycznym dekryptażem było rekonstruowanie codziennie zmieniającego się klucza do szyfru. Codziennie klucz do szyfru zmieniał się, codziennie obowiązywało inne ustawienie elementów konstrukcyjnych maszyny, inne ustawienie wirników, inne ustawienie pierścieni, łącznicy, które dawało razem bodajże drobne sto pięćdziesiąt milionów milionów kombinacji. I spośród tych stu pięćdziesięciu milionów milionów kombinacji trzeba było codziennie wybrać tą jedną, jedyną właściwą, która umożliwiała odczytanie.
Bomber machine, and indeed the other Polish code-breaking techniques, were exploiting a particular weakness in the German way of sending Enigma messages. At the heart of this is the need to tell the person who is receiving the Enigma message how their machine should be set up. Uh, and in particular, the missing piece of information that the receiver of the message needs to know is which letter is uppermost on the three rotors in the Enigma machine. But what they did was they enciphered that three-letter piece of information twice over. And that was a security flaw. And everybody knew, I mean, they didn't know, but they predicted that the Germans would see that this was a weakness and change that system so that they only enciphered it once.
Dokładnie to uczynili Niemcy pierwszego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, wiedząc o tym, że za dziesięć dni zamierzają rozpocząć kampanię w krajach Beneluxu i we Francji, zmienili sposób użycia szyfru i ta zmiana spowodowała, że wszystkie polskie metody, chociaż nie cała teoria matematyczna, za-, która za nimi stała, stały się bezużyteczne.
Everybody had foreseen that change, that the new British sophisticated bomb machine, which didn't depend on this repeated encipherment, um, was uh, needed, and that's why they'd started working on that um, as soon as the Poles explained about the old bomber technique.
So you can see it as uh, a bit like a relay race, where the Poles begin and they do the first lap on the uh, Enigma track, carrying the baton, and then they hand over the baton in nineteen thirty-nine to the British, who then do the next lap on the uh, uh, Enigma track, building the British version of the bomb. When the Americans came into the war, they built their own version of the bomb. It was a much more sophisticated machine even than the, than the British one, uh, and those machines were operating in Washington. So you can see them doing the third lap, if you like. The Polish codebreakers didn't give up in nineteen thirty-nine. They carried on, uh, particularly they carried on with Enigma messages right up until nineteen forty-three forty-four, though on a much smaller scale.
À partir de l'invasion de la France par l'Allemagne, l'équipe polonaise a fui vers le sud de la France, d'abord en Algérie, puis après vers le sud de la France, et a continué à travailler dans des conditions très euh, difficiles, dans la clandestinité.
Złamali ponad cztery tysiące depesz Enigmy, jeśli wierzyć zestawieniom zawartym w książce Bertranda, co było wspaniałym osiągnięciem, zważywszy, że nie dysponowali tam praktycznie żadną aparaturą. I co jest jednym ze znalezisk właśnie z archiwum Bertranda, skutecznie łamali także szyfry sowieckie.
I found in this archive not only the photographs that Bertrand took in that bathroom of the documents um, that had been stolen by Hans Thilo Schmidt, so those were quite exciting. Um, but there's also things like um, blueprints, engineering drawings for how to make uh, a Polish model replica Enigma machine to the uh, design created by Marian Rejewski after he'd done his created, uh, recreated the uh, wiring diagrams uh, through his mathematical analysis.
Ten raport w skali całej drugiej wojny światowej nie obrazuje obiektywnej oceny wkładu wszystkich trzech stron. On obrazuje stan świadomości autorów raportu w momencie, w którym raport został sporządzony, czyli prawdopodobnie na przełomie tysiąc dziewięćset czterdziestego i czterdziestego pierwszego roku. Z pamiętników pułkownika Langera wiemy, że raport ten powstał z inicjatywy Gustawa Bertranda, który chciał mm, przedstawić wkład wszystkich krajów uczestniczących w tym wspólnym wysiłku kryptologicznym w złamanie Enigmy. Rzeczywiście no, ostatnią sekcją raportu jest krótka lista elementów, które do kryptologicznego sojuszu wniósł każdy z trzech krajów.
Ale z drugiej strony pewne odwołania zawarte do raportu S P Y R w archiwach brytyjskich wyraźnie potwierdzają, że raport S P Y R był dużo bardziej obszerny. Ja nigdy nie tracę nadziei na to, że kiedyś w jakichś okolicznościach uda się uzyskać pełen tekst raportu S P Y R, który w pełni przedstawi wkład Polaków w tę rewolucję matematyczną, która zmieniła oblicze kryptologii, i w rewolucję inżynieryjną i techniczną, która bezpośrednio po zakończeniu drugiej wojny światowej doprowadziła do opracowania najwcześniejszych elektronicznych komputerów.